Planeta Ziemia przechodzi nie do piątego wymiaru, bo przejście do piątego wymiaru jest też oszustwem matrycy. Nie ma żadnego przejścia do piątego wymiaru. To jest oszustwo matrycy po to, żeby nas zmanipulować, bo tworzą oczywiście w świecie równoległym Ziemię, gdzie będzie ten, niby ten piąty wymiar, w rzeczywistości to będzie dalej planeta Ziemia, trzeci wymiar, ale będzie to, będzie to taka kamuflaż, takie, takie oszustwo, że niby wchodzimy w piąty wymiar i, i zaczyna się dla nas złoty wiek. A w rzeczywistości to będzie przejście z tej klatki żelaznej, w której my teraz jesteśmy, bo Kali Yuga to jest klatka żelazna, czyli epoka żelaza, do niby do klatki złotej, ale w rzeczywistości to też będzie klatka. A jak będzie klatka, to też mm, mistrzowie nas ostrzegają i mówią, że też w tej złotej klatce, w tym piątym wymiarze, po jakimś okresie nagle okaże się, że w dalszym ciągu przerabiamy wszystko przez cierpienie, że w dalszym ciągu wytwarzamy, zmuszani jesteśmy do wytwarzania olbrzymiej ilości energii cierpienia.